Powiedz mi, co to za przemiana nastąpiła? Bo byłaś Luxurią, która zasłynęła grą w teledysku Donatana. Później byłaś fotomodelką.
Nie, ja najpierw byłam fotomodelką, moja przygoda zaczęła się zdecydowanie wcześniej. Ja już od dzieciaka to robiłam, 12-13 rok życia.
Okej.
Później była agencja modelek, później generalnie cały czas były przecież sesje zdjęciowe.
Okej. No tak.
Dzięki tym sesjom Donatan mnie zobaczył. Miałam piękne zdjęcie gdzieś tam w zbożu, w wianku. No i uznał, że będę idealna do równonocy. To wszystko przez ten wianek.
No rozumiem. I później jakieś próbowałeś swoich sił gdzieś tam w filmie, pamiętam, tak? No.
Tak, ale ja nie miałam siły ani takiego samozaparcia, siły wewnętrznej, żeby to wszystko kończyć.
Okej.
To nie był odpowiedni moment, żeby brać się za cokolwiek. To było wszystko takie, jak było widać.
Okej. To powiedz mi, co się działo z Luxurią przez ten czas, kiedy zniknęła, kiedy nie było o niej mowy i nagle pojawiła się jako kobieta, która zmieniła swoje imię, tak? Czy pseudonim artystyczny i na dodatek pojawiła się na Fame MMA.
Tak jest. Oto jestem.
Wyjaśniaj.
No nic, no po prostu ja przez jakiś tam czas sobie dryfowałam, bez celu. Potem nastąpił niespodziewany zwrot w moim życiu, że jestem tu, gdzie jestem i bardzo się z tego cieszę, no ponieważ mogę teraz w pełni wykorzystywać swój potencjał i odzyskałam siły na nowo. No, to jest temat rzeka, nie wiem nawet od czego zacząć, co powiedzieć, co by było najważniejsze, bo wszystko jest ważne dla mnie. Bo gdyby nie to, no to nie byłabym dzisiaj tutaj i taka, jaka jestem. No po prostu coś fantastycznego.
No to dobra, zapytam cię w takim razie o twoją muzykę nową.
Tak.
Jakbyś mogła sprecyzować, bo słyszałem, że rave, ale tak jakoś mocniej.
Style mieszane.
Okej. Ale jakieś sprecyzowane?
To, co zagram, to jest hard bass, rave, klubówki, nowy pop, hip-hop, <laughs> obojętne. No po prostu tam jest wszystko, wszystko na razie sprawdzam, każdy styl muzyczny i szukam tego swojego odpowiedniego. Ja też wielu stylów zającu zającowi słucham, więc nie wyobrażam sobie nie sprawdzić się w czymś, co lubię słuchać na co dzień i co przypada mi do gustu po prostu.
No. Mhm. A genezę jakbyś mogła Zusie?
Tak, Zusje po niderlandzku to siostrzyczka, Jezus to twoja siostra.
Zusie?
Ja chciałabym, żeby ludzie mieli taki pozytywny obraz mnie, ponieważ ja teraz studiuję psychologię i to jest jedna z wielu rzeczy, którymi aktualnie się zajmuję, dlatego to wszystko jest takie, wie pan, robię coś tutaj, robię coś tutaj, robię coś tam i chciałoby się aż powiedzieć, że w sumie nie robię nic, ale robię naprawdę bardzo, tak, bardzo, bardzo, bardzo dużo robię, mam bardzo dużo zajęć.
Za dużo na jeden raz, tak?
No i co mogłabym jeszcze powiedzieć, że Fame MMA nie jest celem samym w sobie, to po prostu jest droga do tego celu.
Zdradzisz cel?
Robić muzę, dobrze się bawić, spełniać się w tym, bo ja kocham robić muzykę. Ja nie jestem jakimś ani megatalentem, ani nie wiadomo kim. Też nie jestem absolutnie żadną gwiazdą, no bo gdzie? Gwiazdy to są na niebie. W Polsce to co najwyżej może celebryci i to też tacy, wie pan. <laughs> W każdym razie ja studiuję. Te studia to jest mój konik, bardzo się sprawdzam tam, bardzo dobrze się tam czuję. Ja całe swoje życie, no nie było takiej szkoły, do której szłabym,
Szłabym?
przepraszam, to przez stres, już to jest któryś wywiad, ja już się sama plączę ze wszystkim. <clears throat> Bym szła do szkoły z uśmiechem. I to jest właśnie taka szkoła i to świadczy o tym, że to jest strzał w dziesiątkę. Bardzo się z tego cieszę.
Psychologia. Ale wiążesz z tym jakąś przyszłość?
Tak i oczywiście, że tak.
Będziesz panią terapeutką?
Oczywiście, że tak. Ja już sobie <laughs> robię pomału podwaliny pod to, rozmawiając z ludźmi. Ludzie do mnie piszą, ja odpisuję, staram się, bo tam jest naprawdę dużo wiadomości, więc jak tylko mam czas i jak tylko mogę, to odpisuję i dzielę się swoimi przeżyciami, radami, punktem widzenia, bo wiem, że to jest ważne, bo ludzie nie mają kogoś takiego często, kogo mogliby się zapytać, hej, co o tym sądzisz? Może widzisz to inaczej niż ja. I
A który to kierunek będzie? Dzieci, uzależnienia, terapia małżeńska,
terapia małżeńska raczej nie. Małżeństwo w ogóle nie, raczej.
związki?
Nie, myślę, że to może być coś w kierunku, na pewno psychologia kliniczna, terapia uzależnień.
Mhm.
Zobaczymy, zobaczymy. Jeszcze jest mnóstwo czasu do tego. Ja na razie muszę się skupić na tym, co jest tu i teraz, a potem dopiero będę mogła myśleć o tym, co jest potem.
No to dobrze, to wracamy teraz w takim razie do tematu Fame MMA.
Tak.
No rzucasz się na głęboką wodę, jesteś underdogiem.
Tak.
Walczysz z zawodniczką, można powiedzieć, doświadczoną. Jedna walka co prawda wygrana, druga przegrana, ale no jednak jest to jakieś doświadczenie. Marta też dosyć mocno teraz wzięła się za siebie, widać po niej.
Oczywiście, że tak.
Widziałaś jej filmiki, jej przygotowania?
Tak, widziałam.
Jak się czujesz w takiej postaci underdoga w tym momencie?
Nie, nie odczuwam żadnego strachu. Ja po prostu wykonuję pracę taką, na ile mogę wykonywać. I nie wiem, no ja jestem jakoś... Co by tu powiedzieć, żeby nie przesadzić i żeby wyjść z tego dyplomatycznie. Będzie co ma być, a będzie dobrze.
A czemu chcesz dyplomatycznie? To jest walka.
No oczywiście, że to jest walka, ale <laughs> mi się wojownik włączy w oktagonie, a tutaj?
A teraz nie musisz podkręcać atmosfery?
Nie, absolutnie, bo ja sama nie jestem pewna tego, co się wydarzy. Tam się może wydarzyć wszystko.
A tego nikt nie wie, wiesz. No.
Dokładnie, ja stawiam na siebie w tym miejscu, w którym teraz jestem.
Okej, o, no to już zaczynamy o czymś poważnym mówić, tak?
Tak.
Idziesz tam z przeświadczeniem, że chcesz wygrać walkę.
No oczywiście każdy zawodnik chyba trenuje po to, żeby wygrać i żyje takim przeświadczeniem, że wygra.
No są zawodnicy, którzy zarabiają pieniądze na tym, że przegrywają.
O, Fajnie, to mogłabym się tym chyba zainteresować. Brzmi ciekawie.
No.
Chociaż nie, skoro już wspięliśmy się tak daleko, to warto by było wygrywać wszystko, prawda? Trzeba sobie wysoko stawiać poprzeczkę.
No właśnie, tak.
Dobrze.
Są cele i tak dalej.
Dobrze, będzie co ma być na ten moment. Po prostu. Będzie co ma być. Plan się ma do pierwszego ciosu, ja nie mogę panu powiedzieć, co będzie. Oczywiście, pan o tym wie.
No dobrze. Ja tego nie wiem, ale okej, no to w takim razie udanych treningów, dobrego przygotowania i widzimy się pewnie na następnej konferencji.
<laughs> Pan to wie doskonale. Jasne, wszystkiego dobrego, bardzo dziękuję. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.